W międzyczasie jeszcze trwa konkurs
Antonina Majchrzak w pierwszej kolejce 5,54. Przedstawicielka MKS-u Aleksandrów Łódzki, rocznik 2007. W zeszłym roku złoto dawało 5,73 Julii Podrucznej. 2 lata temu natomiast 5,75 Anny Rugowskiej. Czekamy, aż pokaże nam się tablica z wynikami. Majchrzak 5,51, a zatem bardzo blisko tego pierwszego rezultatu 5,54.